Siema, siema, witajcie. Dzisiaj bierzemy się właśnie za tylny most. Będziemy wymieniać łożyska w półosi. Yy, zapraszam Was do oglądania. Tak to wygląda wszystko w środku. Jednym słowem nie za ciekawie. No ale zaraz tu patrzę, czy są jakieś opiłki, jakieś, yy, czy są zęby uszkodzone. Na chwilę obecną yy, ściągam tarczę i będziemy wyciągać półośki. To niech se ścieka, potem to i tak wszystko będziemy myli.
No jak widzieliście na filmiku, jest już wyjęte wszystko razem z uszczelniaczem. Tu się nie spodziewałem oleju, ale faktycznie troszkę na podnośniku Fiat przechylony i dlatego ten olej się tutaj zebrał. Ale to niech sobie spłynie. Zaraz idę poszukam jakiejś szmaty i będę chciał tutaj to wszystko czyścić, wymyć, żeby to było czyste. Powiem wam, patrzyłem na te zęby tam, opiłków nie ma takich grubszych. Nie wiem, tutaj co jakby tak świeciło. Więc jakieś odrobinki tam pewnie są. No ale to wszystko wymyję, zobaczymy, jak to wygląda. Ale zębów nie brakuje. Dobra, biorę się teraz za organizację jakiejś czyściwa, ropy i będziemy to myli. Dobra, most mam wymyty. Jak widzicie, trochę tej farby odeszło. Nie wiem, czy ten most był przegrzany, czy to od starości ta farba tak odchodzi. Po prostu pod, pod yy, ciśnieniem powietrza to wszystko odpadło. Więc nie wiem, czym jest to spowodowane. Ale już jest fajnie wyczyszczone. Nie ma tego szlamu w środku. Więc jest fajnie. Jeszcze muszę tu wyczyścić. Yy, tak samo zdjąłem sobie już uszczelkę starą. Złom łamie się w każdym możliwym miejscu, ale mam nową. Na silikonie sobie ją fajnie złożymy. Biorę, muszę tu wyczyścić pod tę uszczelkę. Tutaj samo sobie powyczyszczam to jeszcze i bierzemy się za półośki, za wymianę łożysk i pierścieni, uszczelniaczy. Dobra, biorę, czyszczę to i pokażę wam, jak to wszystko już będę miał gotowe. Patrzcie, jaki sprzęt jeszcze wozi ziemię. Taki ziłek. I pojechał. Dobra, idziemy dalej działać coś przy Fiacie. Tak, w pierwszej kolejności przycinamy sobie łożysko, tak jak ja tutaj sobie przyciąłem. Nie do końca dojdziemy Boschem, więc ile damy radę. Potem sobie bierzemy jakiś przecinak czy coś i rozbijamy szelkę właśnie przecinakiem. Tak jak teraz ona powinna szczelić. Tu widać, że było niedocięte.
To oczywiście na złom. Jak już sobie to rozwalimy, już będziemy mieli większe dojście tarczą do pierścienia. Teraz delikatnie próbujemy jeszcze przeciąć pierścień. Im więcej natniemy, tym lepiej. Nie chcę to puścić. Natniemy jeszcze. Większy. Widzicie, kręci się, czyli już jest zluzowane. Czyli już jest zluzowane. Jeszcze troszkę natniemy.
Widzicie? Pierścień poszedł i nie uszkodziłem ośki w ogóle. I to samo robimy tak samo z szalką od, od łożyska. Muszę sobie to rozbić. Widzicie? I jest szalka. I to samo musimy zrobić z szalką. Naciąć ją w dwóch miejscach albo więcej i ją zrusza. Poszło? Poszła. Z łożyskiem jest tak dobrze, że nie musimy całkiem nacinać. I dowalnąć młotkiem i po prostu ona pęknie. Tutaj też widać pęknięcie, nie wiem, czy to widać na kamerze, ale ona po prostu pęknie. I, i z głowy. Myję to, przygotowuję łożysko, pierścień i pokażę Wam, jak to założyć teraz. No i dobra, blaszkę sobie już wyczyściłem. Yy, łożysko już jest. I co dalej? Nie grzeję łożyska, bo nie chcę tego popsuć. Yy, biorę sobie stary pierścień, nakładam i mam przygotowaną rurkę już, która mi tutaj pasuje na ten pierścień, i delikatnie na początku biję młotkiem, żeby łożysko siadło, i można teraz nabijać.
Oczywiście, kurde, syf z rurki leci. Patrzę, czy prosto bije łożysko, ale idzie prosto. Idzie prosto. Idziemy dalej. Jeszcze musi troszkę iść. Jeszcze trochę. Dobra, łożysko mam już wymyte z tego pyłu, z tej rury. Podgrzewam właśnie pierścień zabezpieczający opalarką. Myślę, że to wystarczy taka temperatura. Można też na kuchence gazowej lub jakimś palnikiem. No ja akurat mam tylko opalarkę. Jeśli nie jesteście pewni, czy łożysko wam doszło tyle, ile ma dojść, możecie zawsze sobie zmierzyć dystans metrem na przykład ze starej ośki, gdzie jeszcze nie ruszaliście łożyska, a gdzie zmieniacie łożysko, żeby wyszedł wam ten sam wymiar. Dobra, ja biorę się za pierścień.
Jednak troszkę za słabo było nagrzane, ale gwarantuję wam, że jak zagrzejecie to bardzo dobrze, to ten pierścień sam wam skoczy do końca i na leciutko go, leciutko go dobijecie młotkiem. Ja sobie jeszcze zmierzę. Tutaj mam na starej ośce pięćdziesiąt pięć i pół, a tutaj pięćdziesiąt pięć i pół. Doszedł na maksa. Mam już to gotowe do montażu. Idziemy zakładać uszczelniacze teraz. I dobra, obie, obydwie ośki przygotowane. Mam tu uszczelniacze, ale wcześniej założę sobie uszczelkę, bo chciałbym ją z jednej i z drugiej strony przesmarować trochę silikonem i ją po prostu na silikonie obsadzić. Potem zajmiemy się uszczelniaczami. Pokrywę mam już wymytą, odtłuszczoną ze środka całą farbę szczotką drucianą zdarłem, żeby ona po prostu nie odpadała, nie, nie brudziła oleju. Tak samo pojechałem po olej, ale to, to za chwilę. Więc najpierw zakładam sobie tę pokrywę tu na tył i, i bierzemy się za uszczelniacze i składamy te półośki. No i dobra, przed montażem przeczyściłem sobie wszystkie te gwinty szczotką drucianą, żeby się śruby fajnie wkręcały. Można jeszcze przedmuchać, żeby nie było jakoś pyłu czy coś. Na szybkiego zrobiłem sobie taki wbijacz do, do uszczelnienia, bo nie mam takiej wielkiej nasadki. Ustawiamy sobie fajnie równiutko i delikatnie młotkiem wbijamy. No i chyba weszedł. No i siedzi fajnie, weszedł. Przed montażem jeszcze warto wziąć troszkę, przesmarować gumę uszczelnienia olejem. Tak samo na ośce. Ośkę też można w tym miejscu przesmarować. I można celować.
Mam wszystko skręcone, więc będę brał się za nalewanie oleju. Jeszcze dodam tak, że to jest ten zacisk, z którego się lał płyn hamulcowy. Wziąłem go, uszczelniłem na nowych uszczelniaczach, więc myślę, że teraz będzie wszystko ok. Dobra, nie przedłużam, biorę się za nalewanie oleju. Mam tu taki lejek jeszcze zrobiony, więc myślę, że będzie fajnie. Powiem wam jeszcze tak, że ja leję olej siedemdziesiąt pięć W sto czterdzieści, ale jak wasze mosty są ciche, fajnie chodzą, to normalnie osiemdziesiąt W dziewięćdziesiąt lejcie i będzie wam fajnie to chodzić. No, mój troszeczkę już jest wysłużony, więc leję siedemdziesiąt pięć W sto czterdzieści. Dobra, ja nalewam. Wiadomo, oczywiście jak zacznie się tu przelewać, to znaczy, że tyle. I tak, olej już zalany. Odpaliłem silnik, puściłem na biegu, żeby to tam wszystko przesmarowało. Bez obciążenia, jest fajnie, cichutko. Zaraz biorę się za odpowietrzanie hamulców i będę robił jazdę próbną i zobaczymy, jak to wszystko będzie się zachowywać. Już po jeździe próbnej wszystko chodzi jak należy. Most się nie tłucze, łożysk już nie słychać, więc wszystko jak najbardziej ok. Fiat przygotowany do sezonu. Troszkę tutaj poszalałem. Co więcej wam powiem? Powiem jeszcze, że to nie są poradniki, jak składać Fiata, tylko po prostu ja składam Fiata po swojemu i wy możecie po prostu się na tym wzorować lub nie. Jeśli macie jakieś tam ale, że coś źle jest złożone, czy coś, czy coś zrobić lepiej, oczywiście piszcie w komentarzach, ja się do tego po prostu odwołam. Możecie mieć rację, to poprawię. Nic więcej nie przedłużam. Oczywiście jak się filmiki podobają, to łapka w górę. Możecie zostawić suba na kanale. Trzymajcie się zdrowo, na razie, cześć.